Cześć, dziś płyta, która chyba u każdego miłośnika muzyki musi być na półce, szczególnie u miłośników płyt winylowych, czyli Pink Floyd i Dark Side of the Moon. Klasyczna płyta dla miłośników czarnego krążka. O tym wydawnictwie chyba już powiedziano i napisano wszystko, ale myślę, że warto Wam przedstawić kilka takich istotnych faktów. Album powstał w 1973 roku. Jest to album koncepcyjny. Wiadomo, Pink Floyd to zespół brytyjski. I tak, z takich ciekawostek, które tutaj są dla nas najbardziej istotne, to album trwa ponad 43 minuty. Nagrywany był pomiędzy czerwcem 1972 rokiem a styczniem 1973 rokiem, a został wydany 1 marca 1973 roku. Album od premiery do dnia dzisiejszego sprzedał się w nakładzie ponad 50 milionów egzemplarzy. To jest naprawdę ogromny wynik, chociaż zajmuje drugie miejsce w tym rankingu, to wiadomo, pierwsze miejsce zajmuje <laughs> Michael Jackson z Thrillerem, który jest nie do pobicia, ale z takich ciekawostek, które zobaczycie tutaj, między innymi on do dziś także w Polsce całkiem, całkiem nieźle plasuje się w rankingach sprzedawanych płyt. To wydawnictwo Pink Floyd bez przerwy było na amerykańskiej liście Billboard przez ponad, uwaga, 950 tygodni, czyli to jest w okolicach 18 lat. Jest to naprawdę niebywały wynik w dzisiejszych czasach. A kończąc już z rankingami, w 2003 roku album został sklasyfikowany na 43. miejscu albumów wszechczasów magazynu Rolling Stones. Osobą odpowiedzialną za produkcję tej płyty był Alan Parsons ze studia Abbey Road w Londynie. Między innymi odpowiadał za produkcję takich płyt jak Abbey Road Beatlesów czy Let It Be. Autorstwo okładki tego albumu to dzieło grupy Hipgnosis, czyli brytyjskiej grupy grafików specjalizującej się w projektowaniu okładek do albumów rockowych, między innymi właśnie dla Pink Floyd, Led Zeppelin czy Genesis. Grafika prezentująca się na okładce tego albumu stała się już ikoniczna. Każdy fan muzyki jest w stanie, jak tylko na nią spojrzy, od razu rozpoznać tytuł albumu oraz wykonawcę. Jednakże to był jeden z wielu projektów, które grupa Hipgnosis, mająca stworzyć okładkę do tego wydawnictwa, zaprezentowała zespołowi. Z takich ciekawostek, między innymi zespół Dostał jako propozycję zdjęcie surfera na wysokiej fali, ale oczywiście nie zdecydował się. W momencie, kiedy członkowie zespołu Pink Floyd zobaczyli projekt z pryzmatem, od razu wiedzieli, że to jest to. Prosty obraz, idealnie oddający zawartość płyty. To nie pozostaje nam nic innego, jak tylko omówienie tych dwóch wydawnictw. Pierwsza poleci na warsztat płyta wydana w Polsce.
Zaczęła się bodaj najciekawsza w Polsce lekcja nudnej dotąd ekonomii politycznej socjalizmu.
88 rok to już końcówka komuny w Polsce, więc wydawnictwo też z racji kryzysów jest bardzo ubogie. Tutaj możemy zauważyć element informujący o nazwie zespołu i tytule albumu, ale to nie jest żadna naklejka, to jest wydrukowane. Ta wersja płyty, którą posiadam, no jest trochę już zniszczona. Ta okładka również. Notabene zapłaciłem za tą płytę gdzieś na jakimś targowisku staroci 5 zł, więc cena naprawdę okazyjna, okładka może zniszczona, ale płyta całkiem, całkiem jeszcze przyzwoita. Zobaczcie też tutaj na grafiki, one są trochę takie jakby wyblakłe. No to tylko pokazuje, że był chyba kryzys wówczas z tuszem, tak samo jak z papierem w tym 88 roku, więc ta jakość nie została dobrze zachowana, pewnie tak jak na płytach epokowych, które wówczas wychodziły na zachodzie. Tył płyty to tracklista. Oczywiście skład zespołu, wszyscy muzycy, kto produkował, gdzie nagrane, czyli Abbey Road Studio Londyn, kiedy, Alan Parsons, inżynier dźwięku, o którym już wspominałem. Oczywiście tutaj osoby, które uczestniczyły w nagraniach, są wymienione. No i oczywiście kto projektował okładkę, grupa Hipgnosis. Jak to bywało dla polskich epokowych płyt, logo Polskich Nagrań Muza, numer katalogowy i tutaj te informacje, o których wcześniej wspominałem, czyli licencja EMI Sport, Records. EMI Sport to są gry teraz dla Pagartu i cena 2200 zł. A tak wygląda płyta po wyciągnięciu jej z koperty. Zero dodatków, zero wkładek dodatkowych. Tak jak wspominałem, płyta została kupiona na starociach, więc nie miała żadnej koperty. Ta koperta to jest koperta, którą ja dołożyłem. Co charakterystyczne dla tego wydania polskiego, kremowy label. I chyba to wszystko.
I przechodzimy do opisu i prezentacji albumu zremasterowanego. Uwaga, to jest album remasterowany z 2016 roku, wydanie europejskie. I z ciekawostek jest zremasterowany z oryginalnych oczywiście taśm analogowych, również w Abbey Road Studio w Londynie. Pierwsza różnica, jaką już widać po okładce, przede wszystkim jakość wykonania obecnego wydania. Wyraźne już tutaj graficzne elementy składowe na tą okładkę, które charakteryzowały to wydawnictwo. Co dodatkowego? Gatefold. A na gatefoldzie oczywiście teksty utworów, informacje, czyli o utworach, czyli tracklista na stronie A i na stronie B, skład zespołu, oczywiście informacje, kiedy nagrany album, kto inżynierem dźwięku, no tutaj się nic nie zmienia, czyli te elementy opisowe i te elementy opisowe są identyczne jak na wydawnictwie polskim z 1988 roku. Brakuje oczywiście tych tekstów. Tył, rewersik okładki z frontu. A w środku mamy płytę jedną, ale jest to audiofilskie tłoczenie na 180 gramach, ciężka płyta, dobrze wytłoczona, fajnie leży na talerzu, na gramofonie. Oczywiście w kopercie już z folijką antystatyczną, czyli pełna profeska. I z dodatkowych rzeczy, które mamy, to naklejki, dwie, oraz dwa plakaty specjalnie wydane do tej edycji. Więc zestaw naprawdę prezentuje się nieźle. Teraz co do ceny. Cena, jaką zapłaciłem za to wydanie, nie była wygórowana, bo uwaga, w jednej z sieci muzycznych zapłaciłem za to wydanie 73 zł. Przed nagraniem tego materiału sprawdzałem na najpopularniejszym portalu aukcyjnym w naszym kraju, w jakiej cenie można kupić dziś to właśnie wydanie epokowe z 88 roku, wydane w Polsce przez Polskie Nagrania. Średnia cena, jak zauważyłem, w takiego stanu dobrego tego albumu to jest w okolicach 130 zł. I poszukałem również tego wydawnictwa z 2016 roku, zremasterowanego, które tutaj Wam prezentowałem. I słuchajcie, W kilku sklepach w Polsce z płytami winylowymi ten nowy album można kupić także za, uwaga, 130 zł. Więc wybór należy do Was, czy wolicie epokową płytę, czy wolicie współczesną, ale zremasterowaną. Jak dla mnie, w mojej prywatnej opinii, lepiej zdecydowanie brzmi ta płyta zremasterowana. Tak jak wspominałem wcześniej, jest to sam nośnik jest lepszy, bo to jest 180 gram, cięższa płyta, dobrze wytłoczona, świetnie to brzmi. Ta polska epokowa, no trochę tak po taniości zrobiona jest i to brzmienie jest o wiele gorsze, jak dla mnie, tak? Mogę się mylić, może ktoś na innym sprzęcie niż na którym ja słucham ma inne odczucia, inne wrażenia, ale jeśli ja miałbym Wam polecać, zdecydowanie do słuchania kupiłbym wersję z 2016 roku zremasterowaną. Jeśli udałoby Wam się gdzieś dostać tą płytę polską, oczywiście fajnie mieć epokówkę w domu, to zawsze cena rośnie, na tym się nie straci, ale do słuchania zdecydowanie remaster. Oczywiście dodatkowym atutem tego wydawnictwa z 2016 roku to są te dodatki także, tak jak ktoś zbiera plakaty, lubi takie gadżety, naklejki, kolekcjonuje, jest fanem Pink Floyd, to myślę, że warto to wydawnictwo mieć u siebie na półce. Jeśli spodobał Wam się ten film, zostawcie suba, komentarz, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie umknęły Wam żadne nowości, które będą się u nas pojawiały na kanale coraz częściej. A jeśli macie jakieś pytania lub sugestie co do kolejnych odcinków, zostawcie informacje w komentarzu. Może z płyt, które posiadamy, chętnie zrobimy jakiś nowy materiał.